Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony MacTre, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak obliczyć adres rozgłoszeniowy na przykładzie z poprzedniego odcinka. Już tutaj obliczyliśmy adres sieciowy i maskę i teraz pokażę Wam, jak obliczyć w łatwy sposób adres rozgłoszeniowy. Czyli po prostu najpierw musimy maskę znegować po prostu binarnie, więc zaczynamy, czyli 255, 255 i 255 to są same zera, wpisujemy sobie tak 0, 0, 0. No i musimy jeszcze to 224 znegować, czyli najpierw to będzie, to są 3 jedynki, tak, 4, 5, 6, 7, 8, ponieważ tu jest 128, tak, 64 i 32 i to razem będzie 224 i tu musimy wykonać negację, czyli tu mamy tak 0, 0, 0 i tu wszędzie jedynki. I po dodaniu tego tu wszystkiego, czyli to, bo to jest 16, 8, 4, 2, 1, po dodaniu tego wszystkiego wychodzi nam 31. I teraz to 31 trzeba dodać do <clears throat> adresu sieciowego, czyli adres sieciowy mamy 192, 168, 45, ponieważ 3 oktety nam się nie zmieniają, gdy mamy 255. No i teraz to 31 trzeba dodać do 64 i jest to 95. Czyli adres rozgłoszeniowy jest to 192, 168, 45, 95. Co tutaj trzeba zrobić? No to trzeba znać adres sieciowy i maskę, następnie maskę znegować i dodać to do adresu sieciowego i to by było po prostu na tyle. No, jeżeli interesujecie się tematyką studiów informatycznych czy też technikum informatycznym, zapraszam Was na mojego Instagrama. No a jeżeli odcinek się spodobał, to subskrybujcie, łapkujcie, a jak czegoś nie wiecie, zadajcie w komentarzu, ja odpowiem. Do zobaczenia, no i cześć.